W Szymbarku jest wiele nawiązań do historii, do historii Polonii, do historii Polaków po II wojnie światowej. Swój dom mają Sybiracy, osoby, które zostały przewiezione przymusowo na Syberię, a ze mną jest pan Zdzisław Nosewicz, człowiek, który pamięta te straszne czasy, kiedy trzeba było jechać, bo chyba nie było innego wyjścia, był taki prikaz i nie było szans, żeby nie wyjechać.
Nie, tam się nie było odwołania. Pamiętam ten moment, co prawda miałem troszkę więcej jak 5 lat, ale to się zapamiętało bardzo trwale, jak NKWDziści weszli do domu mojego dziadka, który był ochotnikiem w Legionach Piłsudskiego i dlatego oni go odszukali. I dali 2 godziny na zebranie wszystkiego na zawsze. No więc pamiętam, jak babcia rozłożyła koc na środku pokoju i z drżącymi rękoma wrzuciła tam troszkę ubrań, troszkę jedzenia, bo można było wziąć tyle, ile się uniesie do pociągu. Pociąg towarowy był podstawiony gdzieś około 15 kilometrów od tej wsi, niedaleko Lidy, i trzeba było tyle wziąć, ile się zaniesie. I ten moment zapamiętałem na całe życie. I to, co zabraliśmy, to starczyło nam na, no musiało starczyć na parę lat.
A co wtedy państwo zabrali ze sobą?
No przede wszystkim troszkę jedzenia, takiego trwałego, pamiętam wędzoną słoninę, kilka bochenków chleba, no i takie podstawowe ubrania. I to dziadek, babcia i zabrano mnie i mojego młodszego brata, dlatego że rodziców wtedy jak raz nie było w domu. A babcia mówi do NKWDzisty, że no to dzieci, to nie są jej, to jest jej córki. A mówi, no jak nie chcesz brać, to zostaw. A wy jako wrogowie ludu musicie na Sybir jechać. No to babcia nie miała wyjścia, bo nie wiedziała, gdzie jak raz rodzice się znajdują w tym momencie. Spakowała nas i razem pojechaliśmy na Sybir w okolice Wołogdy, daleko na północy, prawie na północy Uralu. I tam byliśmy przez 5,5 roku.
Jak przebiegała podróż, to pewnie nie należało do najprzyjemniejszych, mimo że polska kolej też teraz nie uprzyjemnia nam podróży, to wtedy było dużo, dużo gorzej pewnie.
No nie, no pamiętam ten wagon bydlęcy, dwie półki z każdej strony od wejścia, z lewej i z prawej, na środku koza, kilka kawałków drzewa, które się tam paliły, dziura w jednym końcu wagonu dla załatwiania spraw fizjologicznych i zamknięte, zadrutowane drzwi. I tak się jechało aż do następnego przystanku.
Jak państwo mieszkali już tam na miejscu, po dotarciu na właśnie do celu podróży, tak? Mieli państwo dom, czy musieli ten dom zdobyć, jakoś pobudować samodzielnie?
No, podróż pociągiem odbywała się około miesiąca, potem nas wyładowano, załadowano na bagaże, które tam mieliśmy, no to te ilości, które tam człowiek niósł, podstawili kilka sań, to można było złożyć i dzieci do lat 10 mogły siąść na saniach. Reszta ludzi szła pieszo za saniami przez jakiś okres, no trudno mi dzisiaj określić, byłem dzieckiem, ale to trwało około tygodnia. Pieszo szliśmy rzeką, bo rzeka była zamarznięta, to była jedyna droga, która w głąb tajgi prowadziła i przez tydzień szliśmy pieszo i tam zostaliśmy rozparcelowani po kilku takich kołchozach, które zajmowało się wyrębem drzew. I w jednym z baraków każda rodzina dostała przy ścianie 2 metry przestrzeni i tam mogła spać. Natomiast wiadomo było, że w takim natłoku to nie za długo się pożyje, więc dostaliśmy, to znaczy my, ja myślę <laughs> o całym tym zespole ludzi, bo ludzie bardzo się zżywali i sobie nawzajem pomagali, bo inaczej to by zginęli. Więc taki zespół ludzi, kilkunastu, dostawał kilka siekier, piłę i mieli za zadanie sobie pobudować taki dom. O, zresztą taki dom tutaj niedaleko stoi, który przywieźliśmy z Syberii. I po zbudowaniu automatycznie dostawali działkę w lesie i trzeba było tam swoją normę pracy wykonać i ściąć te drzewa, które ścinało się cały rok, zwoziło lub znosiło nad brzeg rzeki i wiosną w czasie roztopów takie duże góry drzewa, mygły drzew spuszczało się do wody i one płynęły gdzieś tam do tartaków.
A jak to się stało, że pan wrócił? Udało się panu wyrwać z tej katorgi, jakby nie było.
No tak, katorgi. No, byłem pierw z dziadkami. Dziadkowie przy tej ciężkiej pracy, pierw babcia, potem dziadek, po 2 latach zmarli. Potem znajomi mnie chyba z rok przetrzymali, a potem znalazłem się w domu dziecka. W domu dziecka byłem do 45 roku, do maja. Jak skończyła się wojna, to można było rozpocząć korespondencję. Więc na stary adres rodziców napisałem do Wilna list i o dziwo po gdzieś 2 miesiącach przyszła odpowiedź. Więc już wiedziałem, że rodzice żyją.
I ten kontakt jest, a rodzice też byli bardzo mocno zdenerwowani tym, że dwójkę dzieci mieli i dwójka znalazła się na Syberii. Jeszcze nie dopowiedziałem, że w międzyczasie też i brat zmarł. Zostałem sam. Ta korespondencja pozwoliła ustalić możliwości tam dojazdu, zlokalizowania tego miejsca. No i mama nawiązała kontakt z Domem Dziecka w Wilnie, który złożył zapotrzebowanie, że dzieci, które pochodzą z tych terenów, można będzie przywieźć. I siostra mojej mamy zgodziła się zostać konwojentem i przyjechała po te dzieci tam, taką grupę dzieci na Syberię, żeby je zabrać do Wilna.